Hej, tu Rito i to kolejny odcinek ciekawostek o skinach CSGO. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście łącznie 65 lajków, co daje aż 4 dodatkowe fakty. Zaczynajmy. Bronią, która ma najwięcej skinów, jest P250, ma ona aż 19 różnych skórek. Bronią, która ma najmniej skinów, jest M249, ma ona tylko 6 różnych skórek. Ulubionym skinem Paszy jest Karambit Fade, ma go on w ekwipunku od 2014 roku, nazwał go na cześć arabskiego gracza, który przelał mu łącznie ponad 40 tysięcy dolarów. Nazwa skina P250 karmazynowe kimono pochodzi od amerykańskiego filmu The Crimson Kimono. Kolekcja Dust 2 ma aż 4 skiny, które zaczynają się na słowo Sand. Ulubionymi naklejkami są te, które pochodzą z Katowic 2014. Mają one również największą wartość, a części nawet nie ma na markecie. Każda jakość skina ma swój własny dźwięk, inny dla rzadkiego i inny dla poufnego. Po tym jak gaming o nazwie Titan upadł, ich hologramowa naklejka z Katowic 2014 podskoczyła do 4000 zł, gdzie wcześniej jej wartość nie przekraczała 1500 zł. Wygląd skina w CSGO może zmienić cenę przedmiotu czasami o nawet 100 tysięcy złotych, jak w przypadku karambita tęczowo utwardzenia. Właścicielem najlepszego na świecie karambita tęczowo utwardzenie jest Psycho Skyliner. Ten nóż jest w 100% niebieski i wart jest około 110 tysięcy złotych. Twórca słynnego Grotto jest z Litwy. Jest sporo filmów na YouTube, gdzie gra z największym fanem swojego skina, Izakiem. Jarek Pasza otrzymał dotację w skinach od CSGO Jackpot Chris w wysokości ponad 25 tysięcy dolarów. W przeszłości sprzedałem Iziemu z FaZe suwenir M4 Rycerz z jego podpisem, kiedy był w Team Dignitas. Następnego dnia dołączył do G2. Handlarzem, którym najwyższy level na Steam jest Hasun, ma on 675 level i pochodzi, no kto by pomyślał, z Dubaju. Mam nadzieję, że spodobał Ci się ten odcinek. Jeżeli tak, to za każdą 20. łapkę, którą od Was dostanę, sprawi, że w następnym odcinku pojawi się bonusowy fakt. Siemanko.